Co tak długo?
A kurwa, chuje ci idzie żona, dzieci te sprawy.
Gdzie jedziemy?
Do lasu przy zbiorniku.
Dobra. Powiesz mi, o co chodzi? Co, zdjęcia ci nie wystarczą?
Młody jesteś, fachu się dopiero uczysz. Zrozumiesz za parę lat, że zdjęcia to nie wszystko.
Nie wciskaj mi tu kitu z jakichś amerykańskich filmów, gdzie to niby bohater, czy tam policjant jedzie na miejsce zbrodni i co, i wczuwa się w mordercę, tak?
No nie, chociaż to dobre jest. Po prostu mam pewną teorię na ten temat.
A raczysz się nią podzielić?
Mam wrażenie, że za tą sprawą kryje się coś więcej.
No mianowicie?
Rok temu znaleźliśmy w lesie martwą dziewczynę, zatłuczoną młotkiem. Ale nie została tam zabita, tylko ciało tam zostało porzucone.
I co, sądzisz, że to jest ten sam sprawca?
Tak.
Czemu nie łączymy spraw?
Bo nie my prowadziliśmy śledztwo. Ciało zostało znalezione w innej gminie.
To skąd wniosek, że to jest ten sam sprawca? Przecież narzędzia zbrodni się nie zgadzają w ogóle.
A co jeśli to seryjniak?
Nie, tam seryjnego w Polsce nie było od lat dziewięćdziesiątych.
No nie było. No wiesz, statystyki się zwiększyły, wykrywalność się zwiększyła, ale każdy system ma lukę.
Niby tak. To co my tu robimy?
Szukamy wisiorków. Może techniczni coś przeoczyli, może gdzieś leżą. Chciałem to sprawdzić.
Chcesz przejść cały las w poszukiwaniu wisiorków?
Nie no, tylko miejsce, gdzie znaleźli ciało. Może ktoś coś widział, ktoś coś wie. No warto to sprawdzić. Idziemy?
Dobra. Dzień dobry. Są grzyby?
Grzyb, grzyby, co pan?
Nie szuka pan grzybów?
Ja nie no, ja, ja badam mrówki. Notes? Badania?
Mrówki?
Tak, badam ich wpływ na okoliczne środowisko i biorę to pod różnorodność biologiczną.
Mm. I co pan ciekawego powie o tych mrówkach?
Nie wiem, czy pan wie, ale mrówki są najlepszymi budowniczymi w naszym ekosystemie. Wydać by się mogło, że to człowiek, ale jednak wystarczy patrzeć na ich budowlę. Jednak jeżeli zmienimy skalę, przyjrzymy się mrówkom i ich tworom, szybko można zauważyć, że ich dzieła są naprawdę imponujące.
A gdzie są mrówki?
O kurwa. Piotrek? Kurwa. Potrzebna karetka i ekipa z psami. Ranny funkcjonariusz przy zbiornikach w lesie. Brat, kurwa, co z tobą? Trzymaj się! Gdzie ty masz broń?
Trafiłem? Trafiłem? Trafiłem. Trafiłem. Nie żyję, nie żyję. Dobra. Trzeba uciekać, trzeba uciekać, trzeba, trzeba, trzeba zająć. On mówi coś o psach. Psy, psy, zwierzęta mają dobry węch, wyczują, wyczują. Jak będę biegł, to się spocę. Jak się spocę, to mnie wyczują. Czyli zdać. Zdać. Nie nie znajdę, to nie znajdę, trzeba iść, trzeba iść, biec, biec. Nie, nie biegnij, nie biegnij, nie. Nie biegnij, trafiłem, trafiłem, wykrwawię się. Krwawisz, krwawisz, kurwa, krwawisz! Krwawisz! Ja idę, ja idę, idę, muszę iść, muszę iść, muszę iść. Idę, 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 idź, idź spokojnie, idź. Idź, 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 spokojnie. Mrówki, mrówki cię ocalają. Psy. Eee, eee, to jęczenie, szczekanie! Nie znajdą mnie. Idę do wody. Idę do wody, tak. Jest zbyt cenna! Nie znajdą się! Nas nie znajdą! Nie znajdą. Nie znajdą. Nie znajdą. Gdzie jesteś? Nikt cię nie znajdzie! Każdy to się dotknie, to będzie przeklęte! Rozumiesz? Przeklęte!
Już jutro najkrótsza noc w roku, czyli Noc Kupały. Wtedy panie wiją wianki, panowie zbierają drewno na ognisko. Istne staropolskie walentynki. A u nas słońce grzeje, trzydzieści trzy stopnie, aż chciałoby się zażyć kąpieli i właśnie tutaj należy się wstrzymać, bowiem przesąd nakazuje poczekać do nocy Kupały, kiedy to wodniki i topielce zostaną odpędzone, a my będziemy mogli swobodnie zażyć kąpieli. A teraz w garażowym brzmieniu zespół Blizna i ich Ślepy Król.
Po pierwsze, stary, mówiłem ci, żebyś zmienił ten bzdurny sygnał swojej sekretarce. Po drugie, gdzieś ty mnie do jasnej cholery wysłał? Jak to jest normalnie średniowiecze, jakieś bzdurne zabobony w radio. Ludzi prawie tutaj nie ma. Miało być fajnie, a chyba nie będzie. Pożałujesz. To chyba tu. La donna mobile. A, może być.
Janku, ach Janku, z okruchów chleba. Weź tyle, weź tyle, ile ci trzeba. Za życia cierpiałeś w biedzie i w głodzie. Weź mnie w opiekę w nieświęconej wodzie.
Ja pieprzę, średniowiecze.